Co sądzisz o nowych kawałkach Quebo? I w ogóle jego nowym imidżu, o ile można to tak nazwać.
To znaczy ja słyszałem dwa utwory, tak? Czyli, bo nie ma więcej chyba.
No dwa. No na razie dwa.
Spoko. To znaczy w ogóle mnie się podoba cały zabieg. Pierwszy utwór ok, ale ten drugi numer, czyli on się nazywa Jesień.
Jesień.
To mnie się bardzo podoba. Dla mnie jest fajny. Ciekawe jest to, że jest właśnie nie tak energetyczny w stosunku do rzeczy, do których on przyzwyczaił słuchaczy, wydaje mi się. Chociaż on jest dosyć różnorodnym artystą, więc mnie się wydaje, że to jest fajne.
Mhm.
Super elementem jest nawiązanie do tego jego słynnego zdjęcia licealnego, bo on jest ubrany w tym teledysku tak jak na tym zdjęciu licealnym, które gdzieś tam krążyło. Bardzo fajny koncept, ten minimalizm też mi się podoba.
Białas czy Quebo?
<laughs> Ja nie lubię takich wyborów, ale jakbym miał wybierać, wiesz co, to chyba bardziej mi podchodzi jednak rap Białasa. Ale z kolei Quebonafide jest bardzo ciekawym artystą w ogóle, tak wizerunkowo. Mnóstwo fajnych rzeczy wniósł do polskiego rapu. Obaj wnieśli, ale mnie jest bliżej jakby jednak do tego rapu Białasa.
Przesłuchałeś jego ostatnią płytę?
Białasa czy Quebo?
Białasa, <laughs> sorry, Quebo jeszcze nie.
Nie, nie, nie przesłuchałem, ale jakieś pojedyncze tam traki słuchałem. Wiesz co, dla nas ostatnie miesiące to jest bardzo intensywna robota i czasami nawet jak mam czas, to nawet nie mam głowy do tego.
No, nie dziwię się, twoja premiera.
Ale widziałem Bialas zabił człowieka, jakieś takie rzeczy, nie?
Mhm.
To widziałem i to jest dla mnie kolejny fajna zmiana na polskiej scenie. Taka autorefleksja. Zresztą Białas, wydaje mi się, że zawsze miał autorefleksję i ciekawe rzeczy mówił. Ale to samo dotyczy, już trzymając się jakby okolic tej ekipy, bo to już nie jest ta ekipa, ale Tomb, ostatni wywiad, którego on udzielił. To są ciekawe zmiany, jak ludzie będący w tym mainstreamowym takim środowisku, mówię o Białasie, czy w takim panczowo-materialistycznym jak Tomb, nagle zaczynają dochodzić do tego, że jednak trzeba coś popracować w tej sferze psychiczno-emocjonalnej, bo tam są rzeczy do przerobienia, których nic nie zaspokaja, nie?
Mhm. Tak.
Żaden tam hype, żadne docenienie, pieniądze, nie wiem, używki, nic tego nie czyści, nie?
I dlatego to jest piękne.